Siema, ja jestem Besciak 007 i w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak ściągać filmiki z YouTube. A więc otwieramy swoją przeglądarkę internetową, wchodzimy w narzędzia, dodatki, w prawym górnym rogu wpisujemy YouTube i w dostępne dodatki powinno być takie coś jak Is YouTube Video Downloader 6.5. Naciskamy zainstaluj, a jak nie będzie tutaj, wchodzimy w moje dodatki i tutaj włączamy. Zamykamy to. Wchodzimy na YouTube. Tutaj wpisujemy, jaki film chcemy pobrać. Ja przykładowo wpiszę FIFA 13. Wezmę to. I pod spodem filmiku mamy download. I na przykład naciskam MP4 720 HD. No i tutaj naciskam OK. No i zacznie mi się pobierać. No to chyba na tyle w tym filmiku. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji, komentowania i oceniania. Cześć.